Wszystko.
Dobra, I'm ready. A więc tak, jesteśmy tutaj ziome...
Strażniku, wciąż jesteś z nami?
Yes, sir!
No.
Jesteśmy cali, ale wędrowiec!
Chodź, byczku. No gdzie tam?
Dlatego tu jesteśmy, żeby powstrzymać to szaleństwo.
Ała, bolało.
Zbliżamy się z Ikorą do punktu zbornego.
Ej, ale się wyjebałem.
Kate już tam jest.
Ej, ja zginę, stary, jak tak będę skakać.
Użyjemy teleportera Vexów, żeby przenieść się do wędrowca.
No to włączaj tą spację, chyba miałeś samouczek.
O ile dotrzemy tam żywi.
No nie mówili mi.
Witaj z powrotem, strażniku.
Kurwy syny.
Dobrze, że możesz do nas dołączyć.
Pokaż swoje skille. Jakie masz fajne skille?
Czerwony Legion ma bariery w całym
Masz
Ja mam, ale ja nie wiem, na którym klikam.
mieście. Próbują zapędzić nas w strefy ostrzału.
Na, na F, na V
Mogę dostać się do sieci i na kilka chwil ją wyłączyć. Daj mi sekundkę.
i na Q. Granat leci, skurwysyny. Dla mnie to jest...
O kuźwa, ja mam taką broń, która strzela seriami.
O, stary, zmień sobie ją najlepiej, wiesz?
I, I know.
Ło, ale English.
Wyłączyłam bariery. Ruszaj się!
A wiesz, jak pojazd włączyć? Jak wróbla?
Chuj wie właśnie.
No, a nie można akurat teraz to.
Udało się! Zrozumiano.
Później ci powiem.
Jesteśmy tuż przy punkcie zbornym.
Motherfucker!
Kate, czy teleporter jest aktywny?
Skurwysyny. O.
Tak, zaraz będzie.
Chłopie, mam teraz broń dojebaną tutaj.
Wiedziałam. Nigdy nie wysyłać Cade'a, żeby w czymś cię wymęczył.
Mam osiemset czterdzieści, ile ja tam miałem mocy? To jest, dla mnie to są plactefony jakieś.
Słyszałem to, Bonzo.
No to jebać ich.
No, ale ciebie mogą rozjebać. Mnie też mogą rozjebać, ale... Ale ciężko będą mieli, ciężko.
Ej, stary, ja nie wiem, bo yy, ja mam teraz czarny, znaczy nie czarny, tylko jakiś inny. Chuj wie jaki kolor.
Dawaj, napierdalaj, kurwa! Stary.
Ej, bo mnie, ej, bo mnie zabiją. Stary, no.
Już ci poma pomagam ci, mordeczko, już ci pomagam.
Kiluj mnie.
Dobra, dobra. A gdzieś ty polas, stary? Ej.
Ej, gdzie wy to jest, gdzie wyście to poszli?
Bez ja. <laughs> Kurwa, zagubiony już. Chodź szybko.
Samego żeście mnie zostawili.
Ja cię nie widzę, kurwa, gdzieś ty poszedł. Tutaj gdzieś. Ej, no szybko wracaj, stary.
Strażnik, pole.
I co? I kurwa zginąłem. I...
No to już się idę ożywić. Kurwa, nie wiem, którędy to przychodziliśmy już. Ty serio nie wiem, którędy już... Którędy ja to przelożyłem? Tam chyba. Poczekasz te dwadzieścia sekund. Ej, a tu do ciebie kawałek jest, kurde. Tutaj. Lecę, kurwa. A, już się ożywili. Skurwysyny. Eee, kurwa. Chodź, grubasie. Czekam na ciebie.
Ej, jak byście to tam się dostali?
<laughs> Ten zagubiony we mgle.
Ja pierdolę.
<laughs> Zagubiony we mgle. No stary, chodź tu, kurwa, co ty odpierdala?
Ale przecież to jest zamknięte, no jak mam tu kurwa wejść?
Jak zamknięte?
Ej.
Co ty to?
No ja nie mogę tu wejść.
A faktycznie zamknęli to, nie wiem, <laughs> kurwa.
Chuj tam, dobra. Ale koledzy, kurwa, koledzy.
<laughs> Ja pierdolę. Zgiń może, weź zgiń najlepiej.
Nie, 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 ja będę walczyć do ostatniej kropli.
Dobra, stary, idziemy z fabułą, a Dominik na początku i chuj tam.
Ej, którym się R-kę używa? Jest moja umiejętność.
F, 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 F.
Ale mu wyjebałem. No otwórzcie to, kurwa, ludzie.
Najlepiej zgiń, ja nie mam pomysłu, jak to otworzyć, serio.
Strażnik poległ.
Strażnik poległ! O nie, kurwa. Ale najważniejsze, że najlepszy strażnik żyje wciąż. Czyli ja, by the way. A ten najgorszy z tyłu gdzieś tam. <laughs> Kraszy, kurwa, zwiedza mapę i chuj.
Kate, flankuje cię oddział Czerwonego Legionu. Jak twoja sytuacja?
O, już nie żyje.
Cholera, następnym razem to ty zajmiesz się technologią Vexów moc ostrzałem.
Najlepszy strażnik poległ w walce, ale męsko. Męsko, męsko, stary, nie ma co.
Jeszcze trochę, Kate. Prawie tam jestem.
Podoba mi się twoja walka. Ty tam...
Chuj tam, kurwa.
A, ty w ogóle się wczułeś, ty jak nie żyjesz, to się nie odzywać, stary, jak w tym R P w G T A. A, powiem ci, że dobre, dobre, dobre.
A co mogę się odrodzić?
Niektórzy mają R P G w G T A, niektórzy w Destiny, no tak też można. Cześć, ja mam to iść. Jak się zgubisz, to włączysz sobie na tabie, nie?
No i chuj. No i chuj, no i cześć. Pograne.
<laughs> Czemu? Czemu? Co jest? Ej.
Idź pod chuj, dobra, idę grać w Minecraft.
<laughs> Ale co jest w ogóle, halo?
Dotarliśmy z Ikorą do punktu spornego, ale Kate wciąż walczy z teleporterem.
Generale, weź się otwórz mnie drzwi.
<laughs>
Mogę albo pracować, albo strzelać, ale nie obie te rzeczy naraz, bo właśnie odstrzelili mi rękę.
Pośpiesz się! Strzelają do nas jak do kaczek!
Dawaj szybko, kurwa.
Ale mnie nadupiają, ne?
A, a już wylazłeś stamtąd?
Zachodzą nas ze wszystkich stron. Potrzebujemy twojej pomocy, strażniku.
Jaka lokacja zdobyła.
No już, kurwa, nie wiem, poczekaj na mnie chwilę, Jezu.
Dobra, dobra. Ja napierdalam. Dobra, jest i gwiazda. Jest i gwiazda?
Jak nie.
Jest, idzie, a ja i kapitanie. Dawaj, dawaj, szybko.
Dobrze nam poszło, stary.
No, to współpraca ci powiem. Ale ty masz ten strój super, no. Wyglądasz jak super bohater. Latasz jak super bohater.
Pa. Tutaj? Nie.
No, jak się zgubisz, to włączysz sobie tab i wzywasz tego ducha całego, nie?
No to już se kliknę.
O. <laughs> Dobra, dobry duch.
No.
Kurwa, chyba się zgubiłem.
Ej, ty masz miecz?
Ta.
Ej, to chujowo.
Ale mam też broń, stary. Kurwa.
Ej, a nasi ludzie gdzie są?
<laughs> Nie wiem, kurwa, czekałem na ciebie i się zgubiłem. Czekaj, czekaj, bo tu na górę trzeba chyba, no.
Ej, jak, gdzie, gdzieś kurwa mi uciekł?
Na jetpacku takim. Chodź.
A, no to...
Lecimy, kurwa.
Kurwa, jeszcze nie opanowałem tego jetpacka.
Wypieprzać. O kurwa, stary!
Znaleźć sposób na wyssanie światła z wędrowca. To jedyne wyjaśnienie.
Czekaj, ja dobrze idę? Na pewno dobrze.
Strażniku, musimy go powstrzymać. Jeżeli zawładnie światłem,
To asasyn, a nie Destiny, chłopie.
to koniec.
O nie. Słyszałeś? Się skup, stary.
To koniec, koniec z nami.
Czekaj, tutaj, tutaj. Dobra, jest jakiś chuj. Jeb go tam, kurwa. Widziałeś?
Ej, ale gdzie są nasi?
No do przodu poszli, bo ja czekałem na ciebie.
Ale aż tak?
No, to chłopie, ty tak chodzisz.
Kurwa, spadłem, no.
Gdzie jesteś? To cię ożywia. Gdzie ty leci? Gdzie ty?
<laughs>
Chłop leci, kurwa, chuj wie. A jesteś!
Stromo było, chłopie.
Trzeba było powiedzieć, że ty się respisz tak szybko. No nieraz to trwa parę, pół minuty, czy tam ile.
Bo...
Ty to przejdziesz, stary, bo...
Ej, kurwa. Kurwa mać!
<laughs>
Nie doskoczyłem, nie doskoczyłem.
Ikora, hej!
Ej, co się dzieje?
Nie.
Przetrwamy.
Już, no dupa.
Bo chciałem
Wiedzcie, że walka wraz z wami w drużynie ogniowej
Chłopie.
ominąć jeden schodek, nie?
to dla mnie zaszczyt.
Ale kurwa nie wyszło.
A, chciałeś być takim przytan.
Jeśli musimy zginąć,
Przygwiazdorzyć chciałem.
Ta.
zginiemy przynajmniej w cieniu wędrowca, przyjacielu.
Idziesz, stary?
Za chwilę zginiemy, a tobie się na wielkie gacki zebrało?
Kurwa nie doskoczyłem.
Idziesz, dawaj, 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 stary.
Ej, bo mnie na... nadupiają mnie.
Yeah. Wiem, wiem, mogłem ich rozjebać w sumie. A chuj tam z nimi już. Poczekaj, ty jak się rozpędzisz, to...
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ociągaj się. No kurwa drabina nie działa, stary.
Podrabi.
Ej, gdzie jesteś?
O kurde! Czekaj, bo tam na górę chyba do nich trzeba. Ty, przyjemna misja taka ci powiem. Taka... Taka nieskillowa.
Widzisz, mam super umiejętność.
O kurwa, co to jest?
Moja super umiejętność, byczku.
Ale super, szybko biega. O ja, dawaj! O kurwa!
No hita ich wszystkich rozdup... Widziałeś to?
No wiem, no to jest super skill, nie?
A ty zazdrościsz mi teraz, że taką chujową klapę.
Ja mam lepszy. Czekaj, to jest ta broń?
A, no to kurwa, ja myślałem, że tam trzeba lecieć, ale nie trzeba jednak.
<laughs> Ja pier...
Ej, ale co oni tak spierdzielili daleko? Ja już ich nie widzę.
Ja nie wiem, czy oni są w ogóle, może ich nie ma?
Chyba już nie ma ich.
Czekaj, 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 czekaj. Ym...
Stary, jak się tam dostać?
Skład, o. Tak, my we dwóch gramy. Dobra, czekaj.
Jak się tam dostać?
No tutaj, nie?
Januszku.
Proszę ja ciebie tutaj. Lecimy, stary. Jesteśmy wędrowcami pierdolonymi. Nie, jak, jak my się nazywamy? Nie, pamiętam już.
Jeszcze tylko jest...
Strażnicy, o.
Hej! Nie strzelaj w to!
Co?
Chyba koniec.
Strażniku!
Ej,
O nie.
Nie skoczymy tak daleko.
dobry jestem.
O mat.
Ej, dobrze mi idzie, stary.
Wszystko zależy od ciebie. Ocal wędrowca.
Yy, sprawdzę coś.
Uratuj wędrowca, stary. O jasna dupa.
Jakiego...
Co to kurwa jest? Pomóż mi, szybko, stary. Ej.
Czekaj, bo zminimalizowałem grę,
Jesteś na okręcie
Stary!
nie wiem, o co...
Stary!
Możemy
Dawaj szybko.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Jestem w piekle, kurwa.
Ej, ja tu dalej siedzę.
Dawaj, dawaj szybko, bo czekam na ciebie.
Co ty pierdolisz? Co mam zrobić?
Wejdź w ten teleport.
Ja nie mam żadnego teleportu.
<laughs> Musisz podejść do tego tam. Szybko!
No i co mam kurwa zrobić więcej?
<laughs>
Ja nie.
O jest, kurwa. Dobra, lecimy dalej.
Lecimy dół.
Tutaj chyba na dół. Tylko spację przy, przed tym spadnięciem, nie?
A weź, co mnie będziesz mówić?
Jebko to.
O chuj.
A ty masz różne rodzaje broni, nie? Jak coś. Tam możesz od jedynki do trójki klikać.
No przecież umiem grać.
O, tutaj dobry ten, tu wziąłem ten mieczyk, fajnie się przyda.
Ten z, z maczetą.
No.
Ten za bardzo sobie wziął.
A czemu właśnie tamci ten nie grają z nami? No trudno. Damy sobie radę we dwóch.
Więcej pitosu dla nas.
<clears throat> Mam nadzieję, że chociaż lepsze nagrody nam dadzą.
Ale ty chyba nic nie dostaniesz nawet.
Nie no, dostanę, dostanę. No ale ja mam osiemset... Yy... Czekaj.
A ja dostanę jakąś rzadką broń.
osiemset sześćdziesiąt. Ten na wślizgu wieża. Eee, osiemset sześćdziesiąt, więc dla mnie to już jest gówno ten, ten, ten.
Lecimy dół.
Ta przez szybę chłop chciał.
Oto i wędrowiec. Zbliżamy się.
Gościu, ty chyba nie znasz moich możliwości.
Fajnie, że, że jak się ma maczetę, to masz się perspektywę trzeciej osoby. Podoba mi się to. Elo. Leszcz, ta.
I koniec? Wygraliśmy? Tak?
Nie no, co ty. Pewnie bosik będzie na zakończenie, nie?
A co ty gadasz? A ja już lecę do góry, stary, nie wiem co ty...
No ja też tu jestem.
Nie wiem, gdzie ty kurwa jesteś, ale...
Co to za rakietnicę masz zajebistą na plecach? O chłopie! No, powiem ci, że lecimy dalej.
Lecimy dół?
Lecimy dół.
Niemożliwe.
Ty też masz takie granaty pod kół? Stary.
Ja mam lepsze granaty.
Poka tego granata pod kół, bo nawet nie wiem.
Gdzie jesteś?
Tutaj. O, też.
Takiego, o. Ale ja mam chyba lepszego, nie?
To dawaj, co ty robisz? Gdzie ty? Chodź szybko.
Ale co mam zrobić?
Tam idziemy.
Ale to ładnie wygląda.
This is Sparta, motherfucker.
Gdzie ty kurwa chcesz iść?
No tak, no mamy ten punkcik.
Stary, na słońce?
No kurwa, co to jest w ogóle? Ej, nie zwróciłem.
Ej, naprawdę takie...
Ty!
Nie, bo to takie małe, że ja się nie dziwię, że to przeoczyłeś, nie?
Co to kur... Ej, nie, ale się tak nie skupiłem na tym.
Dobra, jest. Czarny ekran chyba wyjebało mi grę. A nie, nie tak.
Na szczęście.
Zrządzeniem losu wędrowiec znów przysłał cię do mnie.
O kurna.
O nie.
Spójrz na Dominus Czerwonego Legionu.
Lecimy z nim. O nie.
Poskramiacz słońc. Niszczyciel tysiąca światów.
Dobra, weź spierdalaj.
Co za leszczyk.
Zabójca bogów i zdobywca światła.
I teraz tak byś podszedł i mu strzała wziął i nie żyje.
Jest
No tak zaczęła gadać, mówi zamknij mordę.
A czemu my nic nie gadamy?
i stałem się legendą.
Ej.
Co?
I my byśmy coś gadali, jakąś ripostę czy coś, to nie.
On myśli, że ma z nami jakieś szanse, ale on jest chyba będzie dobry, mi się coś wydaje. Powiem ci, że mogą być z nim problemy.
Ale on jest na najniższy poziom.
Tylko że moc jest siedemset pięćdziesiąt, więc...
I dlaczego to się kurwa ładuje?
To nie gadaj, stary, bo ja czekam na ciebie. Dawaj z tej rakietnicy, dawaj trójkę wyciągaj, bo tą rakietnica ma...
A co ty pierdoli?
Na, na, na niego dawaj tą trójkę.
Ale bo on lata i go kurwa nie trafia i co? Trafiłem.
Wędrowiec powinien wybrać mnie, ale teraz jest już.
No i kurwa ruszył się.
Spójrz na swego martwego Boga! Drugi raz nie ocali ludzkości.
A co on taki kurwa duży? On jest ten...
Jam jest.
Nie wiedziałem, że on taki wielkolud.
Na Sterdianach jest.
Ta, na pewno. Dobra, stary, bo ty pokazałeś swoją arcyzdolność, nie? Jesteś gotów zobaczyć moją?
Nie.
I am kurwa Hitox, skurwysyny. Jestem...
A czemu ja go strzelać nie mogę?
Aha, pizda, stary. On jest jakiś odporny na moi... On na mojego ulta jest odporny. E, no zajebiście.
To ja idę go rozdupić. No i co? I teren się czarny zrobi?
Dawaj granatami go, kurwa. Niewrażliwość, dobra, chuj, to nie granatami. A jest tutaj znacznik, dawaj do tego znacznika tutaj.
Pomóż. Ale nie, tutaj super, super umiejętność naładujesz.
Aha. Czekaj, a ja mogę sobie zmienić szybko z, ten, ten.
No co ten pajac robi? Czemu go nie ma?
A nie mam, a już nie mogę. Pokonaj... Nie wiem, czekaj. Super, aha, tutaj jest ten. To ja idę na super atak sobie wezmę, czekaj.
Ja też idę na super atak. Ale co on to oddupia?
O kurwa, co to było?
O kurwa.
Ty!
Ja, ja się trochę boję, ne?
Ej, co to kurwa?
Ja trochę obsrałem zbroję, stary.
Dobra, ten. Ale dostał. Ale dostał, stary. Czemu ja się teleportuję?
Widziałeś, jaką bułę dostał?
Ja pierdolę, to ja mam takie coś?
Czemu on jest niewrażliwy przez połowę czasu?
Ty stary, ja- patrz to. Nie wiedziałem, że się tak... No bo to jest bosik, to musieli mi coś dać fajnego. Kurwa.
Bo tak to byśmy go zabili na minutę.
Ta. Ty, ej, ciekawe to jest taki teleport, ale chyba wolę... Chyba... Nie no, zdecydowanie bardziej wolę to latanie niż takie teleporty. Pa, ja się mogę teleportować, stary.
No kurwa, no.
Pa to, stary, pa to. Pum! Ale jaja, pa to! Ale jajka. Się podjarałem jak...
No i co jest na czarno? No i zlagowało mnie, stary, zlagowało mnie.
Nie, chyba pokonaliśmy go.
O, zajebiście.
Heroiczny!
Ej, no nie zauważyłem kiedy, nie?
Ja to samo, kurwa, nie wiem, z pizdy takie.
Ja biorę hero.
Ja legę. <laughs> jeden zero śmieci. Ej, nie, filmik mi przycina. To, to filmiku nie będzie, to ten, tego filmiku nie będzie na moim filmiku.
Wędrowcze, teraz mnie widzisz?
No co ty pierdzielisz, że on taki wielki teraz? Co? Ej, nie ga...
Koniec będzie. To jest koniec pewnie.
Oto początek nowej ery!
Ale fajnie wygląda, nie? Spoko to.
Eee. No, widzę cię, ziomek. Świetna fabuła. Normalnie mnie tak wciągnęła, stary.
<laughs> Ale ty nie zaczynasz jakby od początku. Bo...
Aha, to ty kurwa nie włączyłeś pierwszej misji?
Ale ja nie